Co to jest? To fala wielkich zmian! Zmienimy z nią cały świat!
5, 4, 3, 2.
Każdy ma powód, by tańczyć.
A jaki mam ja?
Nie dowiesz się, dopóki nie spróbujesz. No to chodź, synu, rozbujamy ich! Eryk, nie było tak źle.
A ty dokąd? Odpływam! Zmieniam życie styl, Bill.
Myślisz, że oni zwiali?
I raz, i dwa! I raz, i dwa! Jedna noga raz!
Zabieraj swoje piórka i spadaj.
Przepraszam, brachu, albo nie poznasz swojego nochala!
Są w pułapce, nie dadzą rady. Lodowiec odciął ich od świata.
A co on może zrobić? To tylko maluteńki pingwin. Ten pingwin umie latać. Naucz ich, żeby latali jak ty!
Synu, pingwiny nie latają!
O-o, to niezdrowe.
Ale numer, wszyscy tu przyszli.
Nie ma tylko zakichanego dzioba, złapał katar. A nie, jest.
Mówiłem ci, zmieniam dietę. Będę jadł to, co ma twarz.
Słonawy.
Ale ty ugryzłeś jego tyłek.
Ja i ty? Nie ma szans.
Wpadła w trans i ja też.
Nasze 5 minut, Bill.
Happy Feet, tupot małych stóp 2.
To rozumiem! To co za amigo, kolego, co syna nie pogodzi z ojcem jego.
Ramon, jesteś przepiękny.
Z daleka tylko.
Nie, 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 nie.